Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o kompresorach. Często padają pytania na forum, jaki kompresor wybrać, który jest lepszy, który jest gorszy, czym one się różnią. Generalnie jako początkujący, bo do tych, do tych osób jest skierowany ten film, musicie wiedzieć, że jak gdyby kompresory, kompresory możemy podzielić na takie, takie tłokowe, które są dość głośne, bez zbiornika. Tłokowe ze zbiornikami, tutaj macie taki przykład ze zbiornikiem. I później już to jest taka wyższa, wyższa klasa, to są takie, które wykorzystują takie agregaty jak w lodówce są. To są tutaj po od dwa tysiące trzysta złotych. To jest cena kosmos, wiadomo, chyba że ktoś ceni ciszę, wtedy, wtedy tak, wtedy polecam bardzo serdecznie coś takiego, ale no wiadomo, no, nie każdego stać na, na wydanie dwa tysiące trzysta złotych na, na kompresor, który tutaj jeszcze jest taki, o tutaj na przykład jest, mamy olej do tego kompresora. Mówimy o, o tych kompresorach. One przychodzą nienapełnione, więc jeżeli kupujecie coś takiego drogiego, to one przyjdą do Was bez oleju, czyli olej będzie w komplecie, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby po prostu nalać ten olej. Z tego, co, z tego co wiem, z takich informacji, które mam, to jest, że one po prostu nie przychodzą, przychodzą nienapełnione. Ale zejdźmy na ziemię. Ja w tej chwili wybrałem, tutaj plusem wszystkiego w mojej hobby kropka p l jest to, że mamy obszerny katalog kompresorów. Jak sobie tutaj przełączymy dostępne na bieżące zamówienie oraz te, które są na magazynie, to mamy to, co możemy w tej chwili kupić. W tej chwili najtańszy, cena rosnąca, najtańszy kompresor, który mógłbym polecić, to jest ten za trzysta trzydzieści złotych. Następnie czymś lepszym będzie już kompresor z butlą. Tu jest trzy, trzylitrowa butla. Co daje nam butla? Butla daje nam to, że nie mamy takiego falowania jak gdyby powietrza, bo musicie wiedzieć, że jak pracuje ten kom-, ten, ten, ten tłok, to on po prostu daje powietrze, nie daje powietrza, daje i później to się może odbijać, to się może odbijać podczas malowania takim, taką, takim pulsowaniem, pulsowaniem tego powietrza, które jest podawane. Z butlą tego nie ma już problemu, bo to jak gdyby ta butla to jest magazyn powietrza i z tego dopiero magazynu jest wydawane, wydawane powietrze na, na aerograf i, i jest wszystko ok. Czyli moim zdaniem takim tutaj, taką, taką, takim gdyby takim kompresorem, który mogę spokojnie polecić, to będzie któryś z tych tutaj z butlą. Można je rozpoznać po tym, że po prostu tutaj pod, pod tym, jak gdyby, bo tutaj, tutaj mamy ten, ten tłok, jest po prostu o zbiornik tutaj e, umieszczony na, na powietrze. I może być na przykład później zabudowany, wtedy jest to bardziej, bardziej ładnie to po prostu wygląda, jest lepsze w czyszczeniu, wiadomo, na tym się będzie kurz osadzał i tak dalej, więc i może troszeczkę też cichsze jest, bo ja mam też tutaj właśnie taki w, tak, tak, w takiej obudowie i on jest troszeczkę, trochę bardziej cichy, one są głośne, bo tutaj jak sobie na przykład weźmiecie ten, który jest na zamówienie, tutaj jest czterdzieści siedem decybeli. czterdzieści siedem decybeli, tak, a jak sobie weźmiemy ten, ten drogi, nawet ten tutaj za dwa tysiące trzysta, to on ma trzydzieści osiem decybeli. To jest tak mniej więcej tak jak lodówka chodzi, te trzydzieści osiem decybeli, to naprawdę nie jest dużo. I, i jeżeli ktoś ma małe dzieci albo po prostu nie chce wkurzać żony, to jak najbardziej polecam coś takiego, no ale wiadomo, to są, to są duże pieniądze już, więc tak jak powiedziałem, później czym one się jeszcze mogą różnić? Weźmy cały katalog, tu są jakieś takie wynalazki pewnie z, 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 z których już dawno nie ma, ale one są w katalogu i to też jest plusik dla mojej hobby, że tutaj możemy sobie przejrzeć generalnie wszystko, co było dostępne na sklepie. Gdzieś tu taką fajną maszynę widziałem, znaczy tego nie polecam, takich tutaj, mimo że to jest Tamiya, ale na dłuższą metę to nie, to się nie sprawdzi. Tu jest nawet taka za tysiąc złotych Tamiya, nie polecam, no chyba że ktoś, nie wiem, mieszka, kurczę, w mieszkaniu dwa na dwa metry, no to wtedy ewentualnie albo, albo jeździ gdzieś, nie wiem, w delegację i chce malować aerografem, ale to nie, nie polecam czegoś takiego. E, dobra, e, patrzymy tutaj, o, tutaj mamy taką bestię, taką bestię, e, zobaczcie na to, cztery cylindry, e, siedemdziesiąt wydajność, siedemdziesiąt litrów na minutę, czterolitrowy zbiornik, prawie dziesięć kilogramów, więc to jest, to jest taka, kurczę, wyczynowa wersja. Wyczynowa wersja. To też zależy, jaką dyszę mamy, bo to też, też zależy od dyszy. Jeżeli malujemy czymś, jakąś olbrzymią dyszą, duże powierzchnie, no to tej, tego powietrza potrzebujemy więcej. Jeżeli malujemy małe rzeczy, to tego po, z, z malutką dyszą, to tego, tego powietrza też jak gdyby mniej będzie, będzie potrzeba. Chociaż dysza, kurczę, jakoś to się przekłada, ale to też nie jest, nie jest tak, że im, nie wiem, duża dysza równa się duże zużycie. Tak, tak zupełnie to też tego nie można tutaj przełożyć jak gdyby. W każdym bądź razie to jest jakaś taka wyczynowa wersja prawie za, za dziewięć stówek.
E, dobra, wracając teraz na ziemię do, do, do tego, co przeważnie, przeważnie tutaj e, wybieramy. I to jest kolejna rzecz, popularność. Możemy sobie wziąć popularność i zobaczymy, zobaczymy w tym momencie, co jest wybierane. Wybierany jest mini kompresor ze zbiornikiem Adlera. To jest pierwsze miejsce, drugie miejsce, tutaj w tej chwili go nie ma za cztery stówki i na trzecim miejscu jest ten. Także, także tutaj, e, o, także tak to wygląda. A gdybyśmy wzięli cały katalog, co było najbardziej popularne, o, za trzysta, trzysta dwadzieścia siedem złotych mini kompresor Adler był bez zbiornika. Tutaj jest później ten ze zbiornikiem. Tego jest dużo. I tutaj jeszcze muszę Wam powiedzieć, tak jak wspominałem już, ale też warto z tego korzystać, bo w tej chwili nie ma żadnej promocji na Adlera, ale jak dodamy to do kosza, weźmiemy do kasy i tutaj wpiszemy Rafhart, to nam wbije się rabat sześć procent, czyli już tutaj mamy sześćset trzynaście złotych, sześćset trzynaście zamiast sześćset pięćdziesiąt. Tak, tak to wygląda. Teraz co dalej? Jeśli chodzi o te bardziej, bardziej drogie rozwiązania, one są tutaj, tak widzicie, to one nie są, nie są jakoś tak, kurczę, nie są popularne, bo zobaczcie, tutaj mamy większość, większość z modelarzy wybiera jednak tutaj te, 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 te tańsze rozwiązanie tłokowe, które tam ma te czterdzieści siedem. Teraz zobaczymy tutaj jeszcze ten kompresor. czterdzieści siedem, ja go chyba sprawdzałem. Ten, czy jest tutaj podane? pięćdziesiąt jeden decybeli. To też, słuchajcie, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden to jest różnica. Przy czym też, też jest pytanie, z jakiej odległości było to mierzone, tak? Bo jeśli mamy gdzieś tam pod biurkiem to schowane, to też będzie inne odczucie, jeżeli mamy gdzieś to na wierzchu położone, nie? Więc, więc to jest to, a tutaj na przykład ten kompresor, który jest bardzo drogi, ma czterdzieści decybeli, a ten ma trzydzieści osiem decybeli. To praktycznie go nie słychać. I on jest tutaj w takiej fajnej formie, w fajnej formie takiej walizeczki, można powiedzieć, z uchwytem, więc super. Jak dla mnie super, siedemnaście litrów na minutę. Tutaj jest podane, więc tutaj on obsługuje jeden, jeden aerograf. Są też jakieś takie kombajny, które obsługują więcej. Tutaj, tutaj jest, tutaj jest to siedemnaście, a zobaczymy ten A dwadzieścia pięć też ma siedemnaście. trzy i pół litra zbiornik, a tutaj E, tutaj zbiornik jest półtora litrowy, czyli taki mniejszy, ale tak jak powiedziałem, jest to kompaktowe rozwiązanie i bardzo ciche. Więc tutaj to są, to są naprawdę takie, e, można powiedzieć, perełki. E, całkiem fajne perełki, tylko tak jak powiedziałem, no to też są dosyć duże koszty, no nie każdego po prostu stać na to, żeby szesnaście kilogramów, trzydzieści osiem decybeli, zbiornik trzy i pół, siedemnaście, siedemnaście litrów na minutę. A ten tutaj sprawdźmy, ile litrów na minutę ta, ta bestia miała. Tylko to też sobie musicie uświadomić, że to jest, już chyba nawet nie jest podany hałas, jaki jest, jaki jest tutaj generowany przez, przez ten, przez tą maszynę. Dokładnie. Tutaj nie widzę nigdzie. Ale to jeżeli ktoś ma miernik decybeli, który jest praktycznie w każdej komórce, można sobie ściągnąć taką aplikację, można sobie zmierzyć. E, dobra, osiem i pół kilograma to waży, siedemdziesiąt litrów na minutę, czyli różnica jest olbrzymia. siedemnaście siedemdziesiąt, tutaj spokojnie możemy, kurnia, pewnie z trzy albo cztery, e, trzy albo cztery aerografy jednocześnie podłączyć i malować wszystkimi jednocześnie, tylko rąk troszeczkę byśmy mieli za mało. E, dobra, ja tutaj teraz wezmę tylko te dostępne i jeszcze tutaj zobaczę tutaj, ile tutaj jest. dwadzieścia pięć litrów na minutę, czyli więcej, sto czterdzieści watów, trzy litry zbiornik, pięćdziesiąt jeden decybeli. E, czy tutaj jest też informacja o tym? Nie, to, słuchajcie, te siedemnaście, te dwadzieścia pięć to na jeden kompresor w zupełności, znaczy na jeden aerograf w zupełności wystarczy. E, dobra, słuchajcie, czyli taki poradnik tutaj, jeśli chodzi o zakup, e, że macie popularności. Ten jest najbardziej popularny. E, też zależy od budżetu, wiadomo, że jak ktoś chce spróbować, e, czy w ogóle modelarstwo mu podejdzie, to też nie będzie kupował, nie będzie kupował nie wiadomo czego, nie będzie kupował tego za, za, za trzy dwieście. Z drugiej strony on jest dostępny, jakbyśmy tutaj da-, wrzucili, zobaczyli trzy, e, tego wyrzucimy. No prawie dwie stówki, no niecałe dwie stówki oszczędności z tym moim kodem jest. Ale nie polecam, serio, nie polecam, jeżeli ktoś, ktoś tutaj, e, e, chciałby po prostu spróbować modelarstwa, to po prostu polecam zakup, zakup, e, czegoś takiego tańszego. Tu wiadomo, to będzie to falowanie powietrza niestety. E, później, później jeśli, jeśli tutaj nie ten, to ten. I, i tym, tym, tym kompresorem na spokojnie można pracować, budować modele i, i mieć jak gdyby z głowy, że coś się, że, że coś nie wyjdzie, albo, albo będzie za mało powietrza, albo, albo będzie to falowanie.
E, także mm, tak to wygląda. Czy powiem Wam, to też, też zależy od, jeśli chodzi o to falowanie, to też zależy, zależy czym malujemy, nie? Jeżeli tutaj jakieś coś większego, coś dużego podłączymy, to też będzie pewnie to bardziej, bardziej, bardziej widoczne niż, niż na, na jakimś kompresorze, gdzie na przykład będziemy malować dyszą zero dwa i będziemy malować e, sobie coś na przykład z K jeden do siedemdziesiąt dwa. Dobra, słuchajcie, kończę, bo się, bo się zaraz roztopię. Mamy fajne temperatury dzisiaj. Jestem ostatni dzień na urlopie, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.